Słyszymy już dość jednolity front. Mieliśmy do czynienia z oczywistym aktem dywersji, z aktem kierowanego przez obce służby antypaństwowego terroru na terenie Rzeczypospolitej. Dowiedzieliśmy się o tym, takie są deklaracje polityków, że państwo polskie podchodzi do tego z najwyższym priorytetem i z najwyższym przejęciem. Słyszymy o tym, że zidentyfikowano dwie osoby konkretnie odpowiedzialne za te działania, które miały doprowadzić do katastrofy kolejowej. Obie te osoby miały być obywatelami Ukrainy, obywatelami Ukrainy, którzy przyjechali do Polski przez Białoruś i którzy na Białoruś zdążyli, czy przez Białoruś zdążyli już uciec. Co ważne, jedna z tych osób ma już wyrok na Ukrainie właśnie za akty sabotażu na terenie swojej formalnej ojczyzny. Był to wyrok, wyrok nakazowy, za, zaoczny, bez obecności tego obywatela na terenie Ukrainy. Drugi z kolei ma pochodzić z prorosyjskiej części Ukrainy, z Donbasu.